Ludzie.
Siemaneczko, drodzy widzowie.
Ciuciu.
<laughs> Hejka ludzie, tak?
Ludzie!
Hejka ludzie, tu Tata Rafał i Piki.
Kupię tu.
<laughs> Tak, i Piki.
Kupię tu kupa.
Ej, Maja.
Tak.
No nie wolno tak.
A masz. A masz się baba kupia.
Kto cię uczy takich słów? Witajcie, witajcie. Dzisiaj bez Leny, Leruny, ale za to z Piki. Piki co prawda nie lubi w Brookhaven grać, więc za chwilę zagram coś innego. Ale zobaczmy, może coś tu, jakiś Polak tu będzie. Zaglądniemy sobie. O, ktoś tu ma jakieś. Ktoś tu coś gada. Jakieś buźki. Ale zobaczcie, chcę wam pokazać tutaj. Niby taki nowoczesny domek. Taki, taki nowoczesny. Zobaczcie, patrzcie.
Tata, ja ten domek ładny twój nie mam.
Nie masz? Popatrzcie, zrobimy sobie ostatni.
Ten nie mam. Ten nie mam.
Nie masz takiego, no.
Tato, to mnie ten.
Tak też ci kupimy taki.
Jej.
Zobaczcie, buduje się, buduje, jest czas. Niby taki nowoczesny domek, taki, popatrzcie się, jakaś malarnia, malarnia, <laughs> lakiernia proszkowa.
Tata, ty pipy se tak?
No, co?
Ty pipy se tak?
I zobaczcie. No, a co chcesz z plecaka?
N, N. Patrz.
No nic, dobra. Eee, chciała coś pokazać, ale nie wiemy co. I popatrzcie się, taki ładny domek. Taki ładny. Tu mamy kuchnię, cały aneks kuchenny, tak, można sobie gotować. I co oni zrobili? Co oni zrobili? Oni zrobili spiżarkę na jedzenie. Tutaj, tutaj zrobili spiżarkę. Tu jest, o i safe.
Mhm.
Tu jest kasa.
Ja się ją Adzia.
<laughs> Kasa, kasa, kasa.
Ja ją Adzia.
Tak, taka spiżarka, nie? O, jak wyjść? Utkłem.
<laughs>
Ale chyba jest kwiatek. Trzeba naciść kwiatka. I spiżarka się otwiera. Popatrzcie się, można sobie zrobić zakupy, przynieść i dać tutaj. Tylko czemu ona jest tak daleko? Hmm, to jest dobre pytanie. Może to jest schowek na wino, nie? No bo to już jest pokój artysty. Tak, a zobaczcie, drugie. Drugi domek, drugie mieszkanie. Drugie mieszkanie.
Już dziesięć.
Zmieńmy to mieszkanie na takie. Popatrzcie.
Już dziesięć.
No, już zaraz skończę. No ale to jest dwie minuty nagrania dopiero.
Hmm.
Popatrzcie się, ładuje się ten domek. O, tam pompuś szaleje. Ten domek jest... Co to? Drugi raz się to samo załączyło? Ej. To i to. No właśnie, to. Dobra. Tam był artysta, a tu jest ten drugi. Źle się klikło za pierwszym razem. Zobaczcie, tu mamy...
To i to to jest to samo. Popatrz, Maja. To i to to jest to samo.
Tak.
Patrz, to jest ten ostatni, klikłem. Ostatni to jest ten, co byliśmy przed chwileczką. A teraz kliknę ten przedostatni. Przedostatni. Jak on się otworzy? Otwiera się, załącza. Nie ma schodów, więc jest różnica. Jest dalej malarz, ale nie ma schodów do góry. Widzisz? Nie ma do góry. Nie ma do góry schodów, ale spiżarka jest. Tu jest łóżko.
Tak.
Tu jest łóżko.
Tata już?
I spiżarka jest z tyłu. No po co spiżarka za łóżkiem? Kto to wie? Kto wie, po co jest spiżarka za łóżkiem?
Tata już?
Zaraz. Popatrzcie się, spiżarka za łóżkiem.
Dobra.
Widziałeś? Wiedziałeś, że to tu jest?
Mhm. Tata pip.
Kwiatka pip.
Już.
No jest taki o, w tych penthouse'ach.
Brookhaven?
Widziałeś je? No. Wiedziałeś, że tu za łóżkiem jest tajne przejście, taki pokój?
No. A no, jest do sejfu, ja widziałam.
No. Widziałeś?
Tak.
A w tych innych wcześniejszych też jest?
Tak jest.
Gdzie?
Na przykład no.
No na przykład jestem w tym niebieskim. No ciekawe, czy będzie wiedzieć. Ciekawe. O, ktoś przyleciał.
Tata już.
A,
Niestety ja się tu nie wyjmę, bo jestem
a jesteś z pompusiem, no. A gdzie jest na przykład w niebieskim?
Tata już?
Sprawdzimy. Sprawdzimy, czy ona wie, gdzie jest w niebieskim.
<coughs> Tata patrz.
No i co, niebieski?
Tata patrz.
Tak. No, zaraz zagramy.
Ja, ja, ja.
Popatrz.
Szybko, szybko.
Siku, tu jest łazienka, tak.
Tata ja baję tylko szybko.
A ciekawe, gdzie tu jest safe. Wiecie, gdzie tu jest safe w tym domku na przykład?
Tata patrz, szybko.
Szybko, szybko, no.
Szybko.
Tak, wiecie, gdzie tutaj jest safe? Kto wie, gdzie jest safe?
Szybko. Szybko.
Możecie napisać w komentarzu.
Szybko, szybko, ale sobie kupę bluzie.
To będzie raz, dwa, trzeci domek. Możecie napisać w trzecim domku safe jest gdzie. No nie? To jest trzeci, bo jedziemy od tyłu. Później jest czwarty. Tu gdzie jest safe?
A to, to ty to jak?
No zmienia się szybko. Popatrz, ktoś przyszedł.
To ten chłopak?
Ciap. A tu gdzie jest safe? Wiecie, gdzie są sejfy? Piszcie w komentarzach. Tak, bo te sejfy gdzieś są. Gdzieś są tu pochowane. I może wiecie, może pokażecie, może napiszecie w komentarzu.
Tata już?
Tak. A ty, Maja, wiesz, gdzie tu jest safe? Tu w którymś był łatwo.
Tak. Tutaj.
Gdzie? Tu jest safe?
Daj.
No nie, daj, tylko pokaż. Bo ja mam mikrofon.
Mm. Mm.
I gdzie tu jest safe? Za, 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 nie. Za tym nie ma, tu nie ma. Wiesz, nie wiadomo, gdzie tu jest safe.
Mm.
Może jest schowany.
Hondy.
Schowany, aha. Trzeba gdzieś znaleźć. Gdzie jest wyjście? Tu jest wejście.
Tu gdzieś może gdzieś schowany. Hmm, hmm, hmm.
Na dudy.
U góry? No to szuka.
Mm.
Tu gdzieś może jest, patrz. Może jeszcze wyżej.
Jesteś rudy.
Tak, patrzcie. Tu jest, tu jest, nie, tu jest już basen. Tu już jest basen.
Gdy to taki dom?
No tak. Może ktoś wie, gdzie jest.
Tu.
Tak, nie ma. Nie widziałem. Ale safe na pewno będzie. No to co, robimy następny. Taki.
Tata już.
Taki jest. I może któryś ma u, otwarty safe. Tamte dwa żeśmy znaleźli dość szybko, nie?
Tata już.
A tu, wow.
Tatusiu już.
No już zaraz.
To ten Elena ma.
Ten malena.
Tak, ja nie mam.
I, i widziałeś, gdzie tu jest safe?
Tak.
Gdzie?
Hedo.
Tu, tu, tu. Nie ma. O, czekaj, tu jeszcze wejdziemy.
Tu jest.
Tu jest łazienka.
Tutaj.
Gdzie? W ciuchach? Ty, tu idzie wejść w półki. Tu idzie wejść w te półki. I co, podskoczyć?
Nie chcę.
To gdzie tu jest safe?
E,
Może trzeba na czymś siąść. I wtedy. Widzisz? Może ktoś ma pomysł, gdzie tu jest safe. Ty wlazłem, jest. Za lustrem.
tak.
Widziałaś? Za lustrem jest.
Ale ja ja tak nigdy. Ja tu nigdy.
Nigdy nie weszłaś. Ty patrz, za lustrem jest. No, no, no. Patrz, tu był safe.
Tata, ja tutaj.
A który to był domek? To był ten, tak.
No. Tata, my, no i tutaj właśnie chodźmy mój halo.
Czekaj, jeszcze mamy trzy domki do sprawdzenia. Tu. Wow, to jest jakiś skate shop. Wow. Tak, popatrz się. Ciekawe gdzie...
No to tutaj nie ma sens.
Tu nie ma safe. No i wlazłem za telewizor. Ty, tu można się bawić z kimś wchowanego. Wchodzisz normalnie za... Ale pompuś tam szaleje.
<laughs> Tak.
Patrz. M- może go nagramy. Pójdziemy go nagrać, bo tam gania po panelach. Się ślizga. A tu może też się da w lustro wskoczyć, co? Wskakujemy? Nie, to jest jakieś małe lustro. Tu się nie da. Tu się nie da. Tu trzeba szukać gdzieś indziej. Tu jest duże lustro.
Tu?
Ty, jest. Widzisz? Jest lustro!
Tata już?
Kolejne lustro. Mamy safe. Dobra. Następny. To wszędzie może można wejść w lustro, co?
Tato, to sobie już.
No jeszcze są dwa czy trzy. No już zagramy. Albo dobra, już idziemy. No tu znajdziemy safe. Pomóż mi tu znaleźć safe. I pójdziemy.
Mm.
Gdzie tu może być?
Ja nie wiem.
No nie wiem, no sprawdźmy lustra, tam gdzie jest gruba ściana. Mhm, tu nie ma.
Tu.
Tu nie ma ściany.
Tutaj.
Tu nie było ściany. Tu kwiatek może naciść albo coś.
Ty, ty tu jest.
Gdzie tu jest? Tu?
Nie.
Tu?
C.
To gdzie?
Hataj, hataj. Patrz. Nie.
No. I gdzie jest safe?
Tu. Pa, idź tu.
No. I tu nie ma sejfu, tu jest okno. Tu jest safe, ty faktycznie.
Tata, patrz, tu jest.
To jest safe, ty nie, nie był schowany.
Tak.
Ale jaja, nie?
A ja maję to.
O, to czekaj, a w tym wiesz, gdzie jest safe?
Tak.
Gdzie? Chodźmy tu. To nam się dwóch...
Tu, tu, tu.
Ła, bo mnie ściana pukła.
<laughs> Tutaj.
<laughs> No.
Idź tutaj, nie tu. Tutaj. Idź, idź, idź.
Idę. Idę. O, dwójkę kierujemy. Co tu?
Nie, to dziś ty. Ja dziś te.
Gdzie on wlazł?
A ty dziś.
No i tu gdzie jest safe? Nie widać sejfu. Czekaj, przybliżmy się. Dobra, no i gdzie jest safe? Tu w ciuchach!
Tutaj.
Jest w ciuchach safe! No jest, pięknie. To który nam został?
Mhm.
Ten pierwszy.
Ja to myję rano. Ty masz to rano, domek.
Rano znalazłaś?
Tak.
Aha.
Ała, mamo kupię.
A w tym... O Jezu, a się zbulwersowała.
Taka mama mi Adzia.
A tu jest pierwszy domek. Pierwszy, to może w pierwszym też nie jest schowany. Bo ja tak zawsze szukam, gdzie może być wciśnięty. A te sejfy mogą być... Tak, patrzcie się, to tamtych... Łatwo. O, tu jest sejf.
Tutaj już.
No, wiedziałem, w pierwszym też jest nieschowany. Tak. Tu jest też nieschowany. A wam się udało znaleźć we wszystkich domkach? Bo myśmy nie znaleźli gdzie?
Tak.
Myśmy tu nie znaleźli chyba, nie?
Ja tak. Tak.
Tak, znalazłaś we wszystkich.
Tak. Em, ja dużo chochę, ja długi.
Patrz.
Ja ten do domek nie.
No. Patrzcie się, wam się udało znaleźć we wszystkich?
Ja.
Tu było co? Lustro, tak? Nie, nie, tu nie ma lustra. Tu nie ma lustra.
Tata już.
Tu też się nie da wejść.
Tata już.
No już idę. Ostatni sejf i idziemy. Gdzie tu jest sejf?
Ja sobie dzisiaj.
Nudzić się za mną, co?
Tak, lody.
A ciekawe, co robi Pompuś.
Nie, nie, nie.
A tu gdzie jest sejf? Nie ma sejfu, ukradli. Nie ma sejfu!
Tak.
Nie ma sejfu!
Tata Nini.
Co?
Nini jest.
Nigdy w nyny?
Tak.
W sypialni?
Tak, idź.
No to jestem tu.
Ja dudy.
U góry?
Tak.
U góry w sypialni jest sejf?
Tak.
No dobra, to chodźmy. Gdzie jest sypialnia?
Dudy tata.
Jeszcze wyżej?
Tak.
Ło, pompuś tam szaleje.
Tutaj jest.
Gdzie tutaj jest?
Tutaj doda.
Tu jest basen.
Tutaj doda.
No woda jest. A safe? Co?
Tutaj hetak. Patrzcie, tata, tata idzie pap.
Do basenu?
Tak, bo. A to co to jest?
Pult. I nie ma sejfu.
To jeszcze tutaj na dół się.
To on weszedł na grzejnik.
Na grzejniku siedzi pompuś?
<laughs>
<laughs> Dobra, idę do pompusia, bo siedzi na grzejniku. Tu poszukamy za chwilę. Puk, puk.
Tutaj misia się halodzi.
Dobra, kończę nagranie. No, na, kończę nagranie, idę łapać pompusia, bo lenie ucieka, nie? A tutaj ktoś wie, gdzie tutaj jest safe?
Misia się halodzi.
Napiszcie w komentarzu, gdzie tutaj jest safe w tym ostatnim domku.
Misia się halodzi.
Dobrze, już idę. Dobra, lecę łapać pompusia, a potem będziemy szukać sejfu. Albo w tą twoją grę. Co, nie umiesz go złapać? <laughs> Lecę i pomoc normalnie. Nie ogarnia. Królik jej ucieka. Szybko, szybko, szybko. On szybszy od niej. Chodź i pomożemy go złapać.
Tylko nie.
Dobrze, także do zobaczyska, drodzy widzowie, w następnym odcinku. Papatki.